Czas na kolejną fascynującą przygodę z gościem od kopii zapasowej.
In a world without
W świecie bez gościa od kopii zapasowej każde centrum przetwarzania danych jest zagrożone.
every data center is threatened. It is threatened by a monster growing in
Zagrożone przez potwora rosnącego. Rosnącego w waszych serwerach e-mailowych.
email server.
Masz wiadomość, masz wiadomość, masz wiadomość, masz wiadomość.
For years, I T used the same old techniques.
Przez lata I T stosuje te same stare technologie.
There is, of course,
Jest oczywiście lepsza droga.
Huh?
Mhm, jasne. Ma pan wiadomość, proszę pana.
I got it. <laughs> Yeah. Provides market-leading patent-pending technology Microsoft applications and Windows environments that help you save precious time and money.
Symantec dostarcza wiodącą opatentowaną technologię dla ochrony aplikacji Microsoft i środowiska Windows w celu ochrony twojego cennego czasu i pieniędzy. Chroń i kontroluj swój serwer Microsoft Exchange za pomocą technologii Granular Recovery, dostępnej w Veritas NetBackup od Symanteca.
Control your Microsoft Exchange servers with granular recovery technology in Veritas NetBackup Symantec.